Richards i mam dla Ciebie przesłanie.
Telling you what, this is where you can start changing your world really with the least amount of effort.
Będę mówić o rzeczywistości, w której będziesz w stanie zmienić cały Twój świat.
You know, really people just get so tired trying to make their life better.
Zobaczysz, że nie będziesz musiał się wysilać tak bardzo, jak myślisz.
They want to, they read books about it, they hear motivational uh, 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 people talk about how they can get their life better, and then they go out and try it.
Ludzie są przytłoczeni i przemęczeni, próbując zmienić się na tak różne sposoby, myśląc, w jaki sposób to ulepszyć, jak się zmienić.
It doesn't, it, it just doesn't work. And the reason is what I call invisible boundaries or invisible barriers.
I tak często ta zmiana nie wychodzi. A powodem tego są, jak to ja nazywam, niewidzialne bariery.
These invisible barriers around your life, they, they seem to be out on the outside, and so it seems like you need to go out there somewhere and change things out there so that you can make your life bigger financially or bigger emotionally or, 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 or solve your health problems.
Te niewidzialne warownie ograniczające twoje życie często wydają się, jakby były gdzieś na zewnątrz. Dlatego wydaje ci się często, że musisz wyjść na zewnątrz, aby polepszyć swoją sytuację. Może musisz założyć spółkę, biznes, może, może musisz poprawić swoje zdrowie albo życie emocjonalne, lecz jedynym sposobem, abyś był w stanie usunąć te niewidzialne bariery i warownie jest, abyś rozpoznał, co masz w sercu, abyś nauczył się, w jaki sposób je poruszyć, zniszczyć.
It seems like everything's gotta be solved out there somewhere, but the truth is, uh, you move boundaries because of what happens in your heart. And today you're gonna learn how to move those invisible boundaries. Uh, you move boundaries because of what happens in your heart. And today you're gonna learn how to move those invisible boundaries. You know, when we start looking at this thing about the heart, this isn't something new.
Kiedy patrzymy na to, co dzieje się w naszym sercu, wówczas dostrzegamy, że to nie jest niczym nowym, co stało się jedynie w Nowym Przymierzu, Nowym Testamencie.
This isn't something that just happened in the New Covenant. This is the kind of relationship God has always wanted to have with mankind.
To jest raczej rodzaj relacji, którą Bóg zawsze pragnął mieć ze swoim stworzeniem, swoimi dziećmi.
You see, God is a heart God. We discovered that last week.
Bóg jest Bogiem serca.
God wants to relate to people from the heart.
On pragnie odpowiadać prosto do nas, do naszego serca.
And, and, and in fact, God's always wanted the relationship that he had with people to be rooted in their heart so that it was real, so that it had nothing to do with the outside.
Od zawsze mówił o tym, że pragnie, aby nasza relacja z Nim była autentyczna, aby nie miała nic wspólnego z tym, co dzieje się na zewnątrz.
Now, the outside will follow if the heart is, is established in God's truth.
A więc zewnętrze będzie podążało za sercem pod warunkiem, że serce podąża za Bogiem.
If the heart follows God, the behavior will eventually follow God.
A jeżeli serce podąża za Bogiem, wtedy wkrótce nasze zachowanie będzie to odzwierciedlać.
See, remember this, the heart is the real you. And that's so very important because your life, everything that's happening around you in your life is a reflection of who you believe you are in your heart.
Dlatego pamiętaj, że twoje serce wskazuje na to, kim tak naprawdę jesteś. A więc twoje życie i wszystko, co dzieje się dookoła ciebie, jest odzwierciedleniem twojej wiary w to, kim jesteś, bo twoje serce z każdym uderzeniem wysyła sygnał do twojego ciała i każdej komórki.
And your heart, every time it beats, it sends a cells, or excuse me, it sends a signal to every cell in your body, telling every cell in your body to uh, conform to the beliefs that you have.
Twoje serce nakazuje każdej z tych komórek podporządkować się pod to, w co wierzy.
So imagine, you know, my, my heartbeat, I have a pretty good heartbeat for somebody my age. My, my heartbeat is about sixty beats per minute.
Więc wyobraź sobie, ja mam dość silne serce, jak na mój wiek, które uderza około sześćdziesięciu razy na minutę, co jednak oznacza, że w każdej sekundzie moje serce uderza, czyli bije tym wszystkim, w co wierzę oraz wszystkimi informacjami, które są w nim zawarte.
So that means that, that means that every one second, my heart is beating, and in my heart, everything I believe about me is stored in my heart. It's information that's been stored in my heart. And every time my heart beats, every bit of that information is sent out to every cell in my body.
Za każdym razem, kiedy moje serce bije, każdy detal tych informacji jest przesłany do każdej komórki mojego ciała.
And we know this biologically. We know that the cells of the body receive a constant signal that programs them.
A dowiadujemy się o tym także z punktu widzenia biologicznego.
But what most people don't know is, where does that signal come from?
Komórki mojego ciała otrzymują sygnały, które je zaprogramowywują.
Well, I'll tell you where it comes from. It comes from your heart. It comes from who you believe yourself to be.
Jednak wielu z nas nie uświadamia sobie, skąd one pochodzą.
So Every second in my life, every cell in my body is getting a signal telling it that it needs to be exactly in line with who I believe myself to be.
To pochodzi z twojego poglądu na to, kim wierzysz, że jesteś. Czyli innymi słowy, słuchaj uważnie, wiary w Boga i wiary w tego, co On mówi, kim jesteś. Ponieważ wielu przekręca tę naukę, myśląc w otumaniony, pełen pychy, religijny sposób, tak aby zwieść wielu i powstrzymać ich przed poznaniem mądrości Bożej i tego, jak nas Bóg stworzył.
And then that signal doesn't stop there. It literally goes to the world around me and on a level that people don't even recognize. It tells people to treat me in a way that's consistent with who I believe I am.
A więc każda komórka w moim ciele otrzymuje sygnał, co powoduje, że podporządkowują się twoje komórki pod to, w co wierzysz, czyli że kim jesteś, czy jesteś dzieckiem Bożym, czy nie.
You know, I remember in, in raising kids, and boy, I am not trying to say I did everything right. I'm not saying I know all the answers. I'm not saying any of that. But I am saying this.
Jednak tam sygnał wychodzący z uderzenia mojego serca nie zatrzymuje się, on idzie dalej.
People used to come to me sometimes and say, I noticed that your kids never really get in your face.
On rozchodzi się do otaczającego mnie świata w postaci, którą zazwyczaj ludzie wokół nas nie są w stanie rozpoznać.
They never get smart with you and that sort of thing. Now, they probably did behind my back, but they didn't to my face. They would, they would say, well, what, what is the secret of that?
Jednak to wierzenie staje się wyznacznikiem dla innych lub nazwijmy to dyktującym czynnikiem dla innych, w jaki sposób powinni nas traktować.
And I said, it's just because of who I believe I am. I just don't believe that they can relate to me that way. And as a result, they don't believe that they can relate to me, and they never did.
Czyli sygnał, uderzenie naszego serca, czyli wierzenie, które z nas wychodzi, emanuje i insynuuje ludziom, w jaki sposób mają nas traktować, jak mają się do nas odnosić.
And, and you know, it's just an amazing thing, the signals that we send off. You know, one of the things that's <laughs> really interesting uh, is in dog training. One of my favorite dog trainers is Cesar Millan, and Cesar Millan called the dog whisperer.
Pamiętam, kiedy nasze dzieci były małe i nie próbuję nazwać się doskonałym rodzicem, ale znajomi zawsze nam mówili, wasze dzieci was szanują, nigdy do was nie pyskują, jak to robicie?
And, uh, you know, Cesar shows people that whatever they believe about themselves when they try to train their dog is gonna determine whether or not the dog obeys.
Pytali nas, jaki jest nasz sekret. Zawsze im odpowiadałem, to przez to, że wierzę w to, kim jestem w Bogu, bo nie uznaję, nie akceptuję faktu, że moje dzieci mogłyby się do nas zwracać w lekceważący sposób.
Isn't that amazing that animals around us, and, and we know that animals pick up pick up these nonverbal signals, these energetic signals.
Dlatego to jest niesamowite, jakie sygnały wysyła nasze serce do świata wokół nas.
We don't know where they come from, but they pick up these signals from us constantly. Well, I got news for you.
Kolejną ciekawą rzeczą jest trenowanie naszego psa.
Uh, the people around you, they don't know it, but on a level they can't recognize, are constantly picking up the signals.
Moim ulubionym trenerem psów jest Cesar. On ma swój program telewizyjny, w którym pokazuje, w jaki sposób trenować nasze psy.
And if you believe that, uh, if you believe you're a loser, if you believe you have to give in, if you believe you have to compromise, if you believe you can't say no to people, uh, uh, whatever it is you believe about yourself, if you believe you're gonna be taken advantage of, I'm telling you, the people around you are gonna show up who just have that sense that they can take advantage of you.
On również uczy, zarówno jak wielu psychologów, że ludzie, zarówno jak i psy, wszystkie zwierzęta będą zachowywać się względem nas w sposób, w jaki nasze serce odzwierciedla w to, w co wierzymy, kim jesteśmy. Czy jesteśmy dziećmi Bożymi, czy dajemy się wykorzystywać, poniżać, czy nie. Bo ci, którzy mają zwierzątka w domu, dobrze wiedzą, że nasze zwierzęta są w stanie wyczuć każdy sygnał, który my wysyłamy, czyli nasze serce.
The, the heart is the seat of all that you are. It's also the seat of your abiding feelings. Now, God wants to have a relationship with you that you feel.
Dlatego pamiętaj, ludzie wokół ciebie na jakimś poziomie rozpoznają każdy sygnał, który wysyłasz.
Now, I understand, you know, every movement that comes along tends to have some reactionary elements to the previous movement.
Dlatego jeżeli chodzisz w depresji, myślisz o sobie, że jesteś skończony, że jesteś do niczego, że musisz się poddać, iść na kompromis, jeżeli wierzysz, że nie umiesz powiedzieć nie, jeżeli dajesz się wykorzystać innym ludziom, deptać po sobie, inni od razu to w jakiś sposób wyczują.
And so when the charismatic movement, which, which eventually produced the Word of Faith movement and, and you know, and other movements, uh, other spirit-filled movements, uh, but the charismatic movement emerged out of, of the Pentecostal movement.
Dlatego Biblia mówi, że serce twoje jest nasieniem tego wszystkiego, kim jesteś.
The Pentecostal movement was so rooted in emotions that, uh, that as the charismatic movement began to emerge, in other words, people that got baptized in the Holy Spirit, there was sort of a reaction against emotions.
Biblia wspomina kilkaset razy na temat serca. Twoje serce jest nasieniem twoich uczuć. A Bóg pragnie mieć z tobą relację, którą naprawdę będziesz w stanie czuć duchowo, wewnętrznie, ale także w twoich emocjach, w twoich uczuciach.
And I can even remember, I can make, I remember making these statements. I, I didn't W kościołach każde nowe poruszenie albo nowy ruch chrześcijański ma tendencję zatrzymywać elementy z poprzedniego ruchu.
I, I didn't mean them quite the way I made them. But, you know, I used to say feelings ain't got anything to do with anything. Now, when it comes to making a decision, I cannot let my feelings rule me.
I kiedy pojawiło się wiele nauczań na temat słowa wiary, słowa poznania, proroctw, pojawiła się tak zwana charyzmatyczna fala w różnych kościołach i denominacjach.
I've got to make my decisions based on the Word of God. But at the end of the day, if I don't know how to change my decisions, feelings got everything to do with everything, because you can only follow your willpower so long, and eventually your feelings and emotions are gonna win out over your willpower.
Niektórzy stali się przez to bardzo emocjonalni, a inni z kolei postanowili, że zamrożą swoje emocje, śmiejąc się z tych pierwszych. I sam pamiętam, że lata temu zwykłem mówić, że uczucia nie mają nic do rzeczy, że tutaj nie o to chodzi, aż do czasu, kiedy zrozumiałem, że owszem, nie mogę pozwolić, aby uczucia przejęły kontrolę nade mną i że muszę oprzeć moje decyzje o Słowo Boże, nie odczucia lub emocje.
Now, God is a social, emotional, relationship-oriented being. You say, well, how do you know that? Well, first of all, the Bible reflects it, that we were created to have a relationship. But also, if we're created in our likeness or in His likeness, then we can understand God to some degree by the way that we're created.
Jednak musimy pamiętać, że Bóg jest także Bogiem serca, bo jeśli sam nie jestem w stanie podjąć decyzji, pamiętając, że nasze uczucia są połączone, wrośnięte we wszystko, w całe nasze jestestwo, musimy pamiętać, że możemy podążać za swoją własną wolą tylko przez jakiś czas.
And God wants us to have something in our relationship with Him that is so powerful. And you're gonna see this from the Word of God. And I'm telling you, in, in my new book and in this series that we're providing to, to, uh, support this information, I'm trying to give you enough in this series right here where you don't have to have that, where you can where you can you can begin to minister to your life.
Jednak Bóg jest istotą emocjonalną. On pragnie mieć relacje z ludźmi. To On stworzył relacje. Powiesz, skąd to wiem?
But if you wanna go deeper, if you really wanna apply more of this stuff, if you really wanna make this heart journey, then I wanna give you the tools to back you up.
Ponieważ Biblia o tym naucza, że jesteśmy stworzeni, aby mieć relacje z Nim i z innymi, abyśmy się kochali nawzajem.
But you're gonna discover uh, through all of this that, that in the original language of the Bible, God talks about being able to feel His love, being able to feel His presence, being able to experience Him.
Jego miłością, bo jeżeli jesteśmy stworzeni na Jego podobieństwo, to w jakimś stopniu jesteśmy to w stanie zrozumieć. Bardzo wiele mówię o tym w mojej książce Przesuwając Twoje niewidzialne bariery, do której bardzo Ciebie zapraszam.
And He wants us to experience Him in a way that is so incredibly powerful that it dominates all of our feelings, and ultimately, those feelings direct all of our behavior.
Jest na moim kanale. Widzisz, ci, którzy studiują Biblię z otwartym sercem, budując relacje w tym samym czasie z naszym Bogiem, rozumieją, że Bóg wyraźnie mówi w swoim słowie o tym, że On pragnie, abyśmy czuli Jego miłość, abyśmy czuli Jego obecność.
Now, I just want to say this for a minute. I, I want you to, to try to explain the difference between thoughts, or, or excuse me, between uh, emotions and feelings.
Pamiętaj, Bóg pragnie nawiązać i mieć z Tobą bardzo głęboką relację.
Now, emotions are the product of the mind.
Bóg pragnie, abyś doświadczył Go w tak potężny sposób, że będzie to w stanie zdominować wszystkie uczucia, które z kolei pokierują Twoim właściwym zachowaniem.
Feelings are the product of the heart. Somebody asked me in a meeting last week, they said, well, well, how do you know that? Where, where did you get those words? Well, I'm using words as best as I can understand them, and words that we kinda understand to explain a biblical phenomenon and some things that, uh, a phenomenon, excuse me, and some things that are in the original language that we have no English words for.
Emocje są produktem Twojego umysłu, a uczucia produktem Twojego serca, czyli rezultatem tego, co w nim się dzieje. Ktoś mnie ostatnio spytał, ale Jim, skąd to wiesz? Cóż, spróbuję wyjaśnić ten fenomen biblijny. Spróbuję wyjaśnić, co w języku oryginalnym nie ma odpowiednika w naszym języku, co zdarza się bardzo często.
But this is really, really important that you understand this.
Dlatego ważne jest, abyś zrozumiał, emocje pojawiają się jako rezultat tego, co dzieje się w Twoim umyśle.
Emotions emerge as a result of what's happening in your mind. Now, the great thing about emotions is this.
Widzisz, wspaniałą rzeczą na temat emocji jest to, że możesz łatwo je włączyć albo wyłączyć.
You can turn your emotions on and off just like this. And all it takes to change your emotions is to redirect your attention.
Tak po prostu, jak jakieś urządzenie. Bo aby tylko zmienić twoje emocje, musisz zmienić kierunek twojej uwagi na coś innego.
In other words, whatever you put your attention on will cause certain emotions to, to start, and it will cause other To zapoczątkuje niektóre emocje, ale także zapobiegnie powstaniu innych.
Innymi słowy, na czymkolwiek skupisz swoją uwagę, Stop. And this is why it's so very important that you that you, uh, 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 govern and manage what you expose yourself to, what you allow yourself to see and hear, because it creates emotions in you.
Dlatego jest to tak ważną rzeczą, abyś uważał na to, czym się karmisz, jakie rzeczy eksponujesz, co oglądasz, co przyjmujesz, co słyszysz, co kreuje twoje nowe emocje, czyli na co zezwalasz, aby twoje serce przyjmowało, czym się karmiło.
You know, when I was getting seeking to walk out of this lifelong kidney disease that I had had, that I had, one of the things I, I had to do is I had to, I didn't discuss this with, with anybody.
Kiedy powoli wychodziłem z tak ciężkiej choroby moich nerek, praktycznie nie dzieliłem się z nikim o tym, przez co przechodzę, chyba że wiedziałem, że będą bardzo pozytywni i będą mnie zachęcać.
I didn't talk to hardly anybody about what I was going through unless I knew for a fact they would be positive and, and encouraging. And I, I mean, I, I had to guard what I watched on television.
Bardzo też uważałem na to, co oglądałem w telewizji, co czytałem i nawet musiałem uważać na to, w jaki sposób rozmawiałem z moim doktorem, ponieważ nie chciałem, aby moje emocje ani myśli pokierowały się w destrukcyjne lub negatywne miejsce, które w końcu mogłyby mieć wpływ na moje serce.
I had to guard what I read. I had to, I had to guard certain conversations even with my doctor, because I did not want my emotions to go to some negative, destructive place that would eventually affect my heart. So now emotions, you, you, you look at something, emotions come on really, really strong and really, really quick.
Dlatego kiedy spojrzysz na coś, zauważ, że emocje przychodzą w bardzo silny i natychmiastowy niemalże sposób.
And, and emotions are acute, if you will. They're acute symptoms in that they pop up really fast and, and, and get strong really, really fast.
Czyli te emocje pojawiają się szybko i zazwyczaj wyglądają bardzo niewinnie, jednak bardzo szybko mogą się zrodzić w bardzo silne emocje.
But emotions are fleeting and temporary. All you have to do to change your emotions is, is change your, your focus of attention, change what you're thinking about, change what you're talking about, change what you're looking at.
Jednak emocje są bardzo zwiewne i tymczasowe, jeśli mogę to tak powiedzieć. Jednak aby zmienić te emocje, potrzebujesz jedynie zmienić kierunek twojej uwagi.
But now, feelings tend to emerge more from the subconscious level.
Będziesz musiał zmienić to, na co patrzysz, czego słuchasz, o czym mówisz. Jednak uczucia mają tendencję pojawiać się z głębokiego poziomu twojego serca, czyli czegoś, czego zazwyczaj na zewnątrz nie jesteśmy świadomi.
And, and we now understand, and this is why, you know, twenty years ago, I could have written a book on the heart that would have just been mind-boggling, but I would not write it for one reason.
Mógłbym napisać lata temu książkę, która by spowodowała małe poruszenie, ale jednak nie napisałbym jej dla jednego powodu.
I had to understand the relationship of the subconscious mind to the heart from a biblical perspective.
Musiałem zrozumieć najpierw relację pomiędzy moimi najgłębszymi, tymi ukrytymi myślami, a moim sercem z punktu widzenia biblijnego, bo to, co zazwyczaj dzieje się wewnątrz nas, wydarza się poza sferą naszych zewnętrznych myśli, o których zazwyczaj jesteśmy świadomi.
And I realized, see, subconscious means anything below my conscious awareness. So I realized that I have con- subconscious thoughts that emerge literally from the cells of my body. And this is that, that is that is proven biologically, and that is proven, uh, uh, scripturally.
Dlatego musimy sobie uświadomić najpierw, że mamy wewnętrzne myśli, zarówno jak i te zewnętrzne, czyli te, których jesteśmy świadomi i te, których nie.
But I also have, have thoughts and feelings that emerge f- specifically from my heart, from my sense of who I am.
Te wewnętrzne myśli pojawiają się bezpośrednio z komórek pamięciowych mojego ciała.
This is what the Bible identifies as the deep thoughts.
Wystarczy przeczytać kilka biologicznych książek, by zrozumieć fizjonomię i biologię naszego ciała, w jaki sposób Bóg nas stworzył.
Now, both of those could be classified as subconscious because both of them, uh, emerge independent of what we are thinking about, independent of where our attention is.
Ponieważ najczęściej zaciemnieni, niewyedukowani ludzie będą potępiać to, o czym Biblia mówi od wieków, bo dzisiejsza nauka jedynie to odkrywa, starając się za wszelką cenę utrzymać nas w więzieniu swojej pustki, krytyki i byciu analfabetą duchowym.
Now, emotions come on quick. They get strong real quick. They go away real quick, and they're all based on what you're looking at. So you can say it this way. Emotions follow thought.
A więc emocje pojawiają się szybko.
So all I have to do to change my emotions is change what I'm thinking about, right?
Szybko przybierają na sile i mają tendencję wziąć nad nami kontrolę, przez co często twierdzimy, że nie możemy się opanować i tak bardzo krzyczymy albo płaczemy, jakkolwiek.
Now, the heart, on the other hand, or the subconscious mind, causes feelings to emerge.
Jednak one mogą odejść bardzo szybko w zależności od tego, co oglądasz, kogo słuchasz lub cokolwiek to jest, czemu poddajesz się pod tego wpływ.
Now, feelings, and I'm using emotions and feelings independently just because we gotta get it some kind of words that we can understand.
Dlatego, aby zmienić nasze emocje, muszę zmienić to, o czym myślę.
Feelings, as opposed to thoughts, they emerge very subtly and very slowly.
Kiedy pojawia się pokuszenie rodzące emocje, skup się na Panu, zacznij myśleć o Nim, aż zrodzisz nową emocję.
So you don't realize what's happening. You don't Realize that you're having a shift.
Następnie nasze uczucia pojawiają się powoli, lecz jednak zatapiają się bardzo głęboko w nas.
Now, when feelings emerge, first off, they come slowly, pretty much undetected.
Zazwyczaj nie uświadamiamy sobie faktu, że coś się w nas zmieniło.
And when they come on, they're deeper and stronger and harder to change than emotions.
I kiedy uczucia się pojawiają, pamiętaj, przychodzą one bardzo wolne, nie wiesz, kiedy to się dzieje, są one wiele głębsze niż emocje i jest nam o wiele ciężej je zmienić.
Because with emotions, you just change your thought, because emotions follow thought. But with feelings, just the opposite.
Jak mówiliśmy, w emocjach łatwo jest je zmienić.
When feelings emerge, then thoughts follow feelings.
Wystarczy zmienić myśl, ponieważ emocje podążają za myślami, lecz z uczuciami jest dokładnie na odwrót.
In other words, when feelings start emerging, the deep feelings of insecurity, the deep feelings of being a failure, the deep feelings of fear, the deep feelings of being overwhelmed or overcome by some situation, that emerges so suddenly that it starts taking you in a direction that, that you're, you're, you're not even realizing that you're shifting direction.
Kiedy twoje uczucia się zrodzą, pojawią, wówczas twoje myśli będą za nimi podążać jak niewolnik, ponieważ one posiadają głębokie korzenie w twoim sercu, coś, co już zasiałeś. Dlatego teraz myślisz, że nie jesteś w stanie się ich pozbyć, że one teraz nad tobą górują. Niezależnie, czy to jest strach przed niepowodzeniem, niepokojem, nienawiścią, zdradą, czymkolwiek.
You're really not realizing that you're, that you're changing course.
Te głębokie uczucia pojawią się nagle z tym, że ty tego po prostu nie zauważysz, bo nie będziesz świadomy, kiedy to się stało, kiedy to się tak naprawdę zakorzeniło w tobie.
And so when you're dealing with subconscious beliefs, the, the, the beliefs of the subconscious mind or, or, or the beliefs of the heart, the problem is it is really, really hard to change course once you begin going in the direction.
Jednak wiesz, że jesteś już w nich uwięziony. Wydarza się to tak niepostrzeżenie, że nawet nie zauważyłeś, kiedy zmieniłeś swój kierunek i nawet nie uświadomiłeś sobie, kiedy cały twój światopogląd się zmienił.
Now,
Więc kiedy zmagasz się z wiarą w to, w co twoje najgłębsze myśli wierzą, czyli z tym, w co wierzy twoje serce, wtedy jest ci bardzo trudno zmienić kierunek, którego właśnie obrałeś.
subconscious, the thoughts of the subconscious mind can be changed by creating strong emotions. But the problem is the thoughts and the beliefs and the feelings that emerge from the heart, because those have to do with your identity, with who you believe you are.
Jednak te twoje najgłębsze myśli, o których możesz sobie nawet nie uświadamiać, mogą być zmienione.
Those become your abiding feelings.
Jednak to będzie mieć szansę, kiedy wykreujesz bardzo silne emocje, które będą totalną opozycją do tego, co w głębi czujesz lub myślisz.
And this may sound a little confusing to you. That's why I say this. I'm giving you as much as I can to help you so that you don't have to buy the book. You don't have to buy the other series.
Jednak problem jest w tym, że twoja wiara, myśli, uczucia, które pojawiają się prosto z serca, mają bardzo wiele do czynienia z twoją tożsamością, co znaczy tym, kim wierzysz, że jesteś, bo to zrodzi się w twoje uczucia tak zwane ostrzegawcze.
I'm not, the goal here is not just to sell you a lot of stuff. I want to give you something to help you, but, but we only have a limited amount of time, and these other resources are available so you can dive in and you can and, and you can sort this out as deeply as you want to. Or you can do your own scriptural research or, and your own medical research, just like I've done over the over the past forty years.
O tym głębiej mówię w mojej książce Przesuwając Twoje niewidzialne bariery, ale przede wszystkim zachęcam Cię, sam szukaj, poszukuj mądrości, czytaj Biblię od początku do samego końca, bo Bóg sam będzie chciał do Ciebie mówić.
Now, because the, the thoughts of the heart cause us to have feelings about ourselves, then, then what starts happening is my identity, who I believe I am.
Pamiętaj, że myśli pochodzące z Twojego serca rodzą lub powodują powstanie uczuć na Twój własny temat.
See, nobody is walking around saying, I feel like a loser.
Spójrz, co się wtedy dzieje, mówiąc o naszym własnym poczuciu tożsamości.
Now, some people reach the place, I guess, where they probably say that. But the problem is most people walk around with this kind of vague feeling that they are gonna lose.
Jak często ludzie mówią, czuję się przegrany. Może nawet przyznasz, niektórzy są przegrani i wielu ludzi rzeczywiście tak żyje.
So it's a feeling, it's not so much words.
Oni podejrzewają, że są ofiarami losu, porażką i tak dalej.
Now, if this is how I feel about me, if this is, see, this is how I feel life goes for me, then every decision that I make is gonna be made based on the feeling and the belief that I'm a loser, that I'm gonna lose.
Więc to, co wtedy czujesz, to nie są słowa, lecz uczucie. A jeżeli to jest fakt, że tak się czujesz, jeżeli żyjesz w przekonaniu, że tak musi potoczyć się twoje życie, wówczas każda decyzja, jaką będziesz podejmował w oparciu o twoje uczucia, przekonania i wiarę, że jesteś przegrany, że jesteś do niczego i tak dalej, będzie przekonywać cię o rzeczywistości twojego życia, że tak musi być.
See, it's just like when you are fighting a battle, and I tell you, I, I, I that's what, this is why the Bible tells you, guard your heart. And we'll, we'll be looking at this scripture all through this whole series.
To tak jakbyś toczył walkę wewnątrz ciebie.
Guard your heart above all else that you guard, for out of it flows all the issues Of life.
Dlatego Biblia mówi w Przypowieści cztery dwadzieścia trzy, Strzeż Twojego serca ponad wszystko, co robisz, ponieważ z serca wychodzi każdy problem, wszystko, z czym się zmagasz, każde pokuszenie, problem, grzech, czyli nieboże myśli, brak ustabilizowanej tożsamości w Bogu, która kieruje cię, abyś czynił i myślał to, a zarazem kreował w tobie uczucia o porażce lub zniszczeniu, do którego zmierzasz.
Now, that word issues, and we talked about this hundreds of times. I always talk about this. That word issues could have and probably should have been translated as boundaries or barriers. So it's saying the reason you gotta guard your heart is because out of your heart emerges the boundaries or the barriers that define your life.
Dlatego słowo problem powinno być tłumaczone raczej jako warownie, granice albo bariery.
And you're gonna live within the barriers, the boundaries that emerge out of your heart, because that's who you believe you are.
A więc głównym powodem, dlaczego masz strzec twojego serca, jest fakt, że w twoim sercu rodzą się te bariery i granice, które definiują twoje życie i decydują o nim.
And so when I was fighting a battle for my life, you know, with kidney disease, when I was fighting a battle financially because I'd lived in poverty so long, you see, all of these things had been such a part of me for so long that it had to do with the way that I saw myself.
Bo pamiętaj, będziesz żył w twoich wyznaczonych tobie samemu granicach. Dlaczego? Ponieważ to jest to, w co ty wierzysz, że jesteś w głębi twojego serca. Bo nie wierzysz w to, co Chrystus o tobie mówi, ale to, co te głębokie, ukryte myśli wykreowały w tobie, tworząc głębokie uczucia.
And I realized, I realized I didn't need to learn about prosperity.
Kiedy zmagałem się z moją chorobą, albo finansowo, albo kiedy żyłem w biedzie, wszystkie te doświadczenia były częścią mnie przez tak długi czas, co miało tak wielkie powiązanie z tym, jak siebie widziałem.
I needed to change my beliefs so I saw myself as a generous and prosperous person. And, and instead of trying to believe God to get money, I wanted to believe God in my heart for who I really was in Jesus.
Wiedziałem, że muszę zmienić całe moje wewnętrzne wierzenie.
Same way with healing. I didn't want to just believe God to be able to get a healing.
Dlatego zacząłem dziękować Bogu za to, że w Nim jestem inny, że jestem hojny, że jestem uzdrowiony, bo nie chodziło mi o to i nie prosiłem Boga, by dał mi pieniądze, ale pragnąłem widzieć się takiego, jakim widzi mnie Chrystus i kim byłem w Nim.
I wanted to see myself as a person that was whole and that was well and that was full of energy. Because you see, you can get a healing and then, then you, you still may end up sick all the time.
Chciałem się zobaczyć uzdrowiony przez Jego krzyż.
Because you gotta go back and get another healing, go back and get another healing, go back and get another healing.
Jednak nie chciałem wierzyć w Niego tylko po to, aby nabyć moje uzdrowienie.
And even though, you know, you know, even though I've had a lot of battles, particularly in, in the last several years, I've had a lot of health battles because I was in a really bad automobile accident.
Pragnąłem widzieć się jako osoba wypełniona Jezusem, bo czasem możemy doznać uzdrowienia, ale potem znowu popadniemy w chorobę, a następnie będziemy wychodzić do przodu albo prosić o kolejne modlitwy, o następne uzdrowienie i następne.
I went for years and never had any health issues after I got healed from kidney disease. So I'm in this automobile accident, such things start happening. But here's the deal. Even though I'm walking those things through, when they come, I, I still always win.
Bo nawet jeśli w ubiegłych latach zmagałem się bardzo wiele z moją kondycją zdrowotną, a potem, kiedy wyszedłem z tej choroby, ulegliśmy strasznemu wypadkowi samochodowemu i nawet kiedy inne trudne sytuacje się pojawiały, ja wciąż wiedziałem, że w Bogu mam wygraną.
Even though I, even though I haven't resolved some issues in my own heart, I still always win. I still always have the chance because I see myself as healthy. I see myself as energetic. And it's the same way with every area of my life. So your identity is not just who you think you are, uh, intellectually or informationally, but it's who you feel like you are.
Nawet jeżeli moje serce wciąż zmagało się z problemami, wiedziałem, że Bóg był po mojej stronie. On chciał, abym był uzdrowiony i takim się widziałem.
And, and our identity, you know, we can have an identity of how we see ourselves health-wise.
I podobnie z każdą inną mojego życia, dzięki czemu byłem w stanie Bogu dziękować nie po tym, kiedy cud by się wydarzył, ale przed, ponieważ wierzyłem w to.
We can have a part of our identity is how we see ourselves in relationships. How do I see myself uh, in, in success and prosperity?
A wiara jest niczym innym niż widzeniem rzeczy niewidzialnych, tych, których jeszcze nie doświadczasz i tych, które wydają ci się dziś niemożliwe, bo wtedy twoja tożsamość nie jest tym, kim myślisz, że jesteś, bo twoja tożsamość może opierać się na tym, kiedy widzisz siebie z punktu widzenia zdrowotnego, socjalnego, towarzyskiego i innych.
How do I see myself as a spiritual person? How do I see my, you know, and, and any, any way that determines how I see or feel about me is an aspect of my identity. Now, the thing about my identity is this. This determines my program. This is my autopilot.
I czy wierzysz, że możesz być uzdrowiony i że Bóg może wyprowadzić cię z każdej zawiłej drogi.
Now, your autopilot is what guides your course when you're not deliberately trying to control your direction.
Każdy kierunek, który decyduje, jak się widzę i jak się czuję, wynika z aspektu mojej tożsamości, tego, jak naprawdę w głębi się widzę, bo to decyduje o twoim życiu.
Now, see, we'll make these decisions. I'm gonna live a better, I'm gonna live a more godly life, or we'll, we'll get inspired. I'm healing really is mine, and you'll have inspiration, okay?
To jest moim jakby automatycznym pilotem. A twoim pilotem jest to, co nadaje tobie kierunek.
I'm coming out of this financial mess now. I, you know, finances, you know, God delivered me from poverty.
Jednak my próbujemy decydować nadawać sobie kierunek, I kiedy my uczynimy tę decyzję, będziemy bardziej zainspirowani uzdrowieniami, będziemy chcieli żyć jak inni Boży ludzie, będziemy próbowali zakończyć nasz bałagan finansowy i poukładać wszystko według Bożych zasad.
Jesus died Delivering your body. So, so you know, we'll have these moments and we'll start moving forward, and, and literally we'll experience physical changes in our body. We'll experience emotional changes. We'll start having some success out of our life. But you see, as long as that's just mental, then we have to keep our focus on that so that our emotions keep us empowered and, and we're moving forward.
I nawet stwierdzimy, że Bóg uwolnił mnie z problemów, w którym byliśmy, wtedy doświadczymy momentu i zaczniemy iść do przodu i zaczniemy czuć zmianę nie tylko w naszym sercu, ale w całym naszym ciele.
But it's really willpower and emotion is what is just about.
Nasze emocje się zmienią, a tym samym twoje uczynki, twoje słowa.
Because the moment I stop deliberately putting forth effort, then you see my willpower reduces, my emotions change, and then I go back to my automatic pilot.
I tak powoli zaczniesz zmieniać swoje życie. Jednak zawsze musimy upewnić się, że nasza uwaga jest zwrócona tylko i wyłącznie na Boga. Jednak bardzo często musimy uważać na pułapkę, abyśmy nie byli zasilani tylko naszymi emocjami oraz tylko naszymi myślami, bo wtedy ukończymy tylko na naszej tak zwanej dobrej woli, chęci zmiany, ponieważ tutaj nie o to chodzi, bo wtedy, kiedy coś nam się nie powiedzie i znowu upadniemy, wtedy zniechęcamy się, przestajemy się starać, a siła naszej rzekomo dobrej woli zmniejszyła się, przez co moje myśli, a zatem moje emocje się zmieniają i znowu wracamy do tych głębokich myśli serca, które znowu wytyczają nam, że jesteśmy porażką, że nam się nic nie uda.
And my automatic pilot is what I really believe in my heart. So, so no matter what progress I've made, I'll start drifting back to what my natural tendencies is. You know, that's why we, in our heart physics program, one of the programs we have is called, uh, it's called, uh, uh, Living Healthy. Because, you know, when it comes to weight loss and being healthy, the real truth is, uh, if you don't make this a part of who you are, you lose the weight, you gain the weight back. You get healed, you get sick again. It's, it's gotta be who you are. You gotta see, you, what you wanna do is you wanna establish your heart in who you are and what you have in Jesus.
I tak samo jest, kiedy ludzie próbują zrzucić wagę. Cały czas bazują na własnej sile woli.
And then you wanna begin making life choices.
Dlatego jeżeli nie uczynisz tego częścią swojego życia i tego, kim jesteś na najgłębszych pokładach twojego bytu, w twoim sercu, czyli nie odmienisz twojej głębokiej tożsamości, tego najgłębszego poczucia, kim jesteś w Bogu, twoja zmiana najprawdopodobniej okaże się znowu fiaskiem.
You know, Proverbs seventeen twenty says, he that has a froward heart, I'm reading from the King James, which I rarely do, says, he that has a froward heart finds no good. Now, a, the word froward means crooked. Now, a crooked heart is a heart that bends your perception on everything around you, because since the heart is the seat of who you are, it determines how you interpret information.
Albo zrzucisz wagę, a potem znowu przytyjesz, bo wszystko zawiera się w tym, kim jesteś w Chrystusie. Bo dopiero wtedy będziesz w stanie dokonywać właściwych decyzji o twoim życiu.
See, you, light comes into your eyes, but you don't really see with your eyes.
Przypowieści siedemnaście dwadzieścia mówi: człowiek przewrotnego serca nie znajduje szczęścia.
Your brain interprets that and creates these images.
Przewrotny oznacza krzywy, zakrzywiony, a zakrzywione serce to takie, które burzy i przekręca cały twój światopogląd.
Well, we look at the world around us and we interpret or translate the world around us in light of how we see ourselves.
Bo skoro twoje serce jest źródłem tego, kim jesteś, ono także będzie ci dyktować, jak masz interpretować sytuację.
And so my heart can twist any good thing. It says, it says that a crooked heart can't find good things. And you see, if I don't establish my heart, I can't find and hold on to the good things that God has for me.
Widzisz, światło dochodzi do twoich oczu, ale tak naprawdę nie widzisz go swoimi oczami. Jest to raczej interpretacja twojego mózgu, który natomiast kreuje te obrazy.
So like Proverbs four twenty-one through twenty-three says, we gotta learn to guard our heart.
Patrzymy na świat z punktu widzenia, w jaki sposób siebie samych postrzegamy.
And through this program and through the material we provided for you, we're gonna teach you not only how to guard your heart, but we're gonna teach you how to establish your heart so that you are not drifting back and forth, so that you're not making a decision and starting out, and then all of a sudden you find yourself going back to some old behavior or back to some old problem.
Dlatego jeżeli nie ustanowię solidnego fundamentu dla mojego serca, wtedy nigdy nie zauważę dobrych rzeczy wokół mnie, w innych ludziach i często nawet we mnie samym. Dlatego tak wielu ludzi zmaga się z niskim poczuciem wartości. Dlatego jak przypowieści cztery dwadzieścia trzy mówią, strzeż twoje serce, bo twoje serce nie musi się chwiać, nie musi wracać ciągle do starego cyklu, w którym ugrzązło kiedyś przez grzech, potępienie, rany i tak dalej.
But you're gonna set your course, you're gonna move forward, and life's gonna be different. I'm gonna tell you something. When you change the beliefs of your heart, the battle is over and you enter into God's Bible calls rest.
Pragnę, aby twoje serce było ugruntowane w Chrystusie, abyś nie wracał do twojej starej natury, do grzechu, abyś więcej nie ulegał pokuszeniom.
And I'm gonna tell you something. Rest is when you're, you're no longer fighting the battles. You believe the truth, and you're resting in what God has done in you, for you, and through you in the Lord Jesus Christ.
Zobacz całą moją książkę, przesuwając twoje niewidzialne bariery. Kiedy zmienisz to, co dzieje się w twoim wnętrzu, wówczas zakończysz walkę, która wydarza się nie tylko w twoim sercu, ale i na zewnątrz ciebie.
Stick around. I'm gonna share a mentoring in just a few minutes. I'm so happy to introduce you to my latest book, Moving Your Invisible Boundaries.
Wtedy też osiągniesz to, co Biblia nazywa pokój i odpoczynek w Nim, w Jezusie Chrystusie, bo będziesz jedynie odpoczywał w tym, co Bóg ma dla ciebie.
If you have a sincere desire to improve your quality of life, if you're committed to real personal growth and you want to do it through true self-development, Moving Your Invisible Boundaries is a must-read.
Dlatego koniecznie zobacz moją książkę, Przesuwając niewidzialne bariery. Bo jeżeli naprawdę jesteś zdeterminowany, pragniesz zmienić twoje życie i wzrosnąć w poznaniu Chrystusa, wtedy przede wszystkim musisz zaznajomić się z Jego Słowem, całą Biblią, nie tylko wybiórczo, ale właśnie zachęcam cię do przeczytania mojej książki, która właśnie o tym mówi.
The wisest man who ever lived told us all of life's boundaries are the product of our heart. You see, you can set your goals, you can train for maximum results, and follow the same personal development plan that has worked for someone else, only to encounter that invisible boundary that always causes you to fall short.
Bo mógłbyś sobie ustanowić cel twojego wzrostu, rozwoju osobistego, podążać za tym samym planem rozwoju co inni, tylko po to, aby uświadomić sobie, że te niewidzialne bariery zawsze powodują upadek.
You see, the truth is, unless you know how to expand the beliefs of your heart, you will always sabotage any success that takes you beyond your current boundary.
Prawdą jest, że jeżeli nie nauczysz się kierować wiarą w tego, w co twoje serce wierzy i czy rzeczywiście jest w nim Bóg, czy nie, nie będziesz w stanie wydostać się z twoich barier, twojego więzienia.
Or if you push past those boundaries, you'll probably experience some catastrophic event that pulls you back within the limits of life as you've always known it. Moving Your Invisible Boundaries and the accompanying six C D series have been forty years in the making.
Albo jeżeli będziesz próbował wydostać się z nich w oparciu o swoją siłę, szybko doznasz jakiejś sytuacji, która doprowadzi cię z powrotem do miejsca, w którym tak bardzo nie chcesz być.
These principles have been proven in counseling sessions, drug recovery programs, personal mentoring, and by thousands that put them into practice through my Heart Physics program.
Pisanie tej książki zajęło mi bardzo wiele lat, kiedy zbierałem powoli rok po roku wszystkie stwierdzenia, które były badane i zatwierdzone w ośrodkach pracy z narkomanami, ludźmi z depresją, w różnych oświatach, programach poradniczych, które byłem w stanie zebrać razem i zawrzeć w tej książce.
This is designed to take your past information, past self-growth, and into a life that experiences God's promises and the resurrection life of Jesus. By discovering the distinctions between the mind and the heart, you will experience the secret to limitless living.
Bo pragnę Twojego wzrostu, ale przede wszystkim zrozumienia zmartwychwstałego Pana Jezusa.
Instead of hearing and reading transformation stories about others, your life will be a transformation story.
Bo poprzez odkrycie różnicy pomiędzy umysłem a Twoim sercem dojdziesz do momentu życia bez ograniczeń.
When you know how to change your heart's beliefs, you can live any boundary and enjoy limitless living.
I zamiast słuchać wspaniałych świadectw, które inni opowiadają, pytając Pana, prosząc lub płacząc, dlaczego to się nie wydarza w Twoim życiu, Ty będziesz tym, który tego doświadczy na własnej skórze, na własnym duchu i duszy.
You know, one of the ways that we give to the world, and buddy, I believe in giving to the world. And I, I know you think, oh, he's about to ask us for something. Not what I'm about to ask you for.
Bo kiedy wiesz, jak zmienić Twoje bariery, Twoje granice, wtedy otwierasz drogę do kompletnie nowego życia, nowego rozdziału w Twoim życiu.
I'm asking you to invest in your own life. See, the greatest gift that you can give to the world is the investment that you make in yourself. Because when you invest in you, you've got something to give to other people.
Jednym ze sposobów dania czegoś innym jest inwestycja w Twoje własne życie, ponieważ dopiero wtedy jesteś w stanie dać prawdziwą miłość, prawdziwego siebie innym, kiedy dopiero Ty jesteś prawdziwie uzdrowiony, jesteś wolny, nie jesteś poddany niewolnictwu pożądliwości, rozgoryczenia, negatywności, oczekiwania na najgorsze, potępienia, depresji, zniechęcenia lub czegokolwiek innego.
And I want you to know something. When you invest in yourself by purchasing books or programs or, or series that we offer, uh, eighty-five percent of every penny that you give goes into ministry that reaches people that you'll never meet this side of heaven. Now, we will meet them in heaven. We will spend time with them. We'll stand before Jesus together and rejoice.
Magazine, so you can find out when we're having our World Changer Weekend and also when we're having our Heart Festival Weekend.
Dlatego pamiętaj, że kiedy uchwycisz się Boga, kiedy naprawdę nie będziesz tylko przesłuchiwał, ale będziesz to wpajał w twoje serce, kiedy zaczniesz żyć z Bogiem na co dzień, jak z najlepszym przyjacielem, wtedy zobaczysz, że nie tylko twoje życie się zmieni, ale także życie twojej rodziny.
You wanna be there. You wanna do everything you can to keep growing in the grace of God, and we're gonna do everything we can to keep giving you resources and materials that are gonna help you. Nothing reveals who we believe we are more than our abiding feelings.
Nic nie wykazuje naszej wiary w to, kim myślimy, że jesteśmy, niż nasze własne uczucia albo nasze przeczucia.
But the truth is, we use our mind and our emotions to cover up those feelings, to escape from them.
Widzisz, my próbujemy użyć nasz umysł i nasze emocje, aby zagłuszyć te uczucia i uciec od nich.
That's why we turn the radio on, so I can hear a song that makes me have different emotions.
Dlatego włączamy radio, telewizję, aby inny dźwięk wniósł w nas inne emocje, zmienił je.
That's why we pick up the phone and call somebody. See, so many people today can't spend quiet time because they, they hate those feelings that come.
Dlatego często łapiemy za telefon, sprawdzamy Facebook lub inne media. I tak ludzie uciekają od ciszy, bo nie mogą znieść uczuć albo przestrogi wewnętrznej, nie wiedząc, co mają z nimi zrobić.
They can't deal with these, these abiding feelings that emerge. Well, you know something? That's the only way you're gonna begin to identify how you really see and, and feel yourself.
A przecież to jest jedyna droga, abyś uświadomił sobie, jak widzisz i czujesz siebie od wewnątrz.
Something I would really encourage you to do is take a piece of paper, and when this program is over, just sit down and just say, uh, how do I really feel right now?
Chcę cię zachęcić do jednej rzeczy. Weź kartkę i długopis i kiedy ten program się skończy, napisz, w jaki sposób w tej chwili się czujesz.
And, and then throughout the day, just from time to time, pull out, pull out your cell phone, pull out a piece of paper, just write down, how do I really feel?
I kiedy cały dzień będzie mijał, myśl o tym pytaniu.
And you'll, you'll have to pause and get in touch with that.
Rozmawiaj z Bogiem. Boże, jak ja naprawdę wewnętrznie się czuję?
But here's the most important part of how you can, you can do this.
Czasami warto jest zatrzymać się podczas naszego pośpiechu dnia, ale najważniejszym jest, w jaki sposób możesz to uczynić.
Take any scriptural promise, by his stripes I am healed.
Zobacz na każdą obietnicę Bożą z Biblii i powiedz: Jego ranami jesteśmy uzdrowieni, jestem uzdrowiony.
And then just wait and see what feelings emerge when I make that statement, because that's a, that's a true statement.
A kiedy to wypowiesz, poczekaj na uczucie, które się z tym pojawi.
That's part of the finished work of Jesus.
Albo kiedy wypowiesz jakiekolwiek inne słowo, które jest zapisane w Słowie Bożym.
Uh, take another scripture that says, you know, all of my needs are met in him. How do I feel when I say this?
Albo On zaspokoi wszystkie moje potrzeby.
And what you'll begin to do is you'll begin to realize that you have some really destructive beliefs about you.
Spytaj się, w jaki sposób się czuję, kiedy to wypowiadam? I to pomoże tobie uświadomić tobie, jak bardzo daleko twoje uczucia znajdują się od prawdy.
And I don't want you to stay there. I don't want you to dwell on it.
Jakie są twoje własne wierzenia na twój temat?
But as you be, as you identify these, just acknowledge to God, I don't want this.
A kiedy uświadomisz sobie i przyznasz się do tego, możesz powiedzieć: Boże, ja nie chcę tych demonicznych emocji.
I don't choose that. Even speak to the, the that emotion or that feeling and just say, I send you away.
Nawet mów do tych uczuć, emocji.
You're not from God.
Daj im odpór. Powiedz: nie jesteś od Boga, odejdź ode mnie i zdecyduj się.
And make a choice about how you want to feel. Now, ultimately, we'll get you to the place where you know how to write things on your heart.
Postanów, jak chcesz się czuć. Ogłoś to i zacznij pisać na tablicy twojego serca.
And when you get to where you when you get to where you understand how to write things on your heart, there's not a belief that you can't change really in just a few minutes.
Pozwól Bogu to uczynić. Bo kiedy nauczysz się pisać na tablicach twojego serca, wtedy zobaczysz, że nie ma krztyny wiary lub wierzeń, których nie mógłbyś zmienić.
And when you can change your emotions by just changing your attention, and when you can get your emotions and your feelings in harmony, you will stop wavering concerning the promises of God.
Kiedy będziesz w stanie zmienić swoje emocje poprzez zmienianie swojej uwagi, kiedy będziesz w stanie zharmonizować swoją uwagę i twoje uczucia, wówczas przestaniesz być chwiejny co do obietnic Bożych.
You won't shift from this emotion to this feeling.
Nie będziesz już wahał się, skakał z emocji na uczucia i tak dalej.
You know, you won't read the Bible and be encouraged and then get to thinking about your medical report and get discouraged.
Nie będziesz musiał doświadczać faktu, że kiedy czytasz Biblię, to jesteś zachęcony, ale jeżeli twój doktor mówi ci, że umierasz, albo twój małżonek mówi ci, że odchodzi, wtedy kompletnie się rozpadasz, ale będziesz niezachwiany, ponieważ będziesz ugruntowany w Jezusie.
You won't, you won't look at your bills and look at the promises of God and shift back and forth. You will become unwavering. And I got news for you. When you become unwavering, that's when you have reached the place of rest and the place where absolutely nothing is impossible somewhere.
I kiedy to się stanie, wówczas będziesz wiedział, że jesteś na głębszym poziomie z Bogiem.
But the truth is, uh, you move boundaries because of what happens in your heart.
Ta głębia, ten poziom, w którym wszystko jest możliwe z Nim i w Nim.
And today, you're gonna learn how to move those invisible boundaries.